W dzisiejszym odcinku włamiemy się na konto Skibidi Top Toileta. Skibidi Top, yes, yes. Yes. Dostałem takiego maila od widza. Siema Dave, tutaj nazwę i no, oczywiście muszę zamazać. Cześć, tu Daniel, daję ci niżej pasy do konta Skibidi Dop Toileta ziom. E-mail skibidi dop dop toilet małpa mail kropka com. Dziwne, no i hasło na jedenaście znaków. No i naszym zadaniem jest oczywiście zalogować się dzisiaj na to konto, a jako że mamy wszystkie pasy od razu podane na tacy, to wiadomo, nie będzie z tym żadnego problemu. Ja oczywiście przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, jak i o wpadnięciu na mój Instagram, chciałem powiedzieć, na mój Instagram, bo tam za niedługo będzie może fota. No jak widzicie, jesteśmy bez problemu na koncie. Zobaczmy, mamy single player, no i myślę, że to jest to, co nas ciekawi tutaj najbardziej. Jezus, ile światów, ej! I nawet niektóre odpalane, patrzcie, nawet niedawno, bo dzisiaj, nie, to wczoraj. Ja, co jest w ogóle wczoraj wieczorem, a zobaczcie tutaj, jakieś starsze, dwa dziewiętnaście, dwa piętnaście, dwa trzynaście. O kurde, to będą naprawdę stare rzeczy. Ej, ja powiem szczerze, bym zrobił inaczej, bo zawsze zaczynamy od lecenia od dołu. A co wy na to, żeby dzisiaj odpalić te pierwsze światy, co są tutaj, co były odpalane dosłownie przed chwilą? Ja jestem ich mega ciekaw, więc wbijamy na pierwszy, który nazywa się dziewięć osiem cztery pięć. Okej, jesteśmy na pierwszym świecie i mój skin wygląda, Jezus, no tragicznie. Prrrr, skibidi dobasz się kojarzy, no jest, jest, jest! I wyskakuje tu z toalety ta głupia, wysoka głowa. Prrrr, skibidi dop, nie wiem totalnie o co w tym chodzi, ale mamy gigantyczną toaletę z Irona. I ona w środku, czy ona w ogóle coś ma? Nie, po prostu jest puściutka. Ona jest totalnie pusta, a tutaj mamy jakieś tłoki, z tego co widzę, są odpalone na dół i tam jest nawet woda. Ej! Ciekawe, czy to działa, czy to się gdzieś da odpalić, żeby tu się coś zadziało. Czekajcie, to jest jakiś guzik, ty. Nie gadajcie, że to zadziała, nie? Ja! Co? Nie wiedziałem, nie miałem pojęcia. Ja myślałem, że to jest jakieś bezsensowne... Ten co? Tu jest normalnie działający mechanizm, który, kurde, puszcza wodę. Ej, tego się tak bardzo nie spodziewałem, że aż nie wiem, co ja mam w tym momencie powiedzieć, nie? To jest dla mnie tak nieoczywiste, że takie coś się dzieje tutaj, że wow. Wiecie, jaki tam w środku musi być mechanizm? Czekajcie, że sobie mogę tutaj zmienić. O właśnie, mogę sobie zmienić ten tryb gry, to dobrze. Ale tu są mechanizmy! Patrzcie na to! Ja nie mogę, ale to jest genialne i tutaj też jest wszystko, jak to jest genialnie zrobione. Ej, powiem szczerze, jestem mega zaskoczony tym, jak to jest idealnie tutaj zrobione. Ej, dobra, ja ten kibel, on jest w ogóle strasznie duży, on chyba ma... Kurde no, powiem szczerze, on jest chyba na jakieś sto kratek i nawet, więc ja powiem szczerze, ja jestem w szoku, jak to jest genialnie tutaj zrobione, naprawdę, to jest po prostu totalna petarda i jeszcze to jest taki uśmieszek, to jest akurat spoko. Ej, nie, mi się to mega, nie wiem, ja jestem zajarany, mi się to po prostu podoba, że to działa, nie, ja jestem głupi, ja mam dwadzieścia jeden lat i mi się podoba, jak woda, kurde, się spuszcza w Minecrafcie w kiblu, to jest tak głupie, jak ja jestem głupi, jak ja jestem po prostu nienormalny, nie, że ja mam dwadzieścia jeden lat i mnie to po prostu bawi, nie, ja skibidi dop, yes, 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 brrr, Skibidi dops, pops, pops. No właśnie o to chodzi, dobra, masakra, nie wychodzę z tego kurde świata, bo zbzikuję. Dobra, wbijamy na kolejne, to było to. Teraz odpalimy sobie świat LOL. A na świecie LOL, wydaje mi się, że my dzisiaj nic innego nie będziemy oglądać, tylko jakieś kurde kible, no bo to jest kolejny kibel i to w dodatku on jest w jakimś lesie, dość mocno tutaj wcięty. Wygląda dość fajnie, ten jest chyba nawet lepiej zrobiony, bo on ma taką dechę tutaj kurde drewnianą, więc wygląda chyba troszkę lepiej, w ogóle ma lepszą posturę, mi się bardziej postura. Pooceniamy postury tego kibla, widzowie, mm, no ten ma genialną posturę, bardzo mi się podoba. Ej, w ogóle, jeżeli chcecie trolla na młodszym rodzeństwie, że jestem skibidi dopem toiletem, to dajcie znaka w komentarzu, że to jest tak głupi film, ale no trzeba lecieć z trendami, jak wam się to podoba, no to trzeba takie coś nagrać, nie? Dajcie znaka w komentarzu, że takie coś chcecie, kurde, będziemy latać jako skibidi dop toilet, dobra, co tu się robi? To na to wpadł, przecież patrzcie, jakie to jest genialne, że tutaj ta woda leci, ona w ogóle może lecieć dwoma strumieniami, to ma znaczenie, patrzcie, jak tak poklikam te guziki, to coś się stanie? Chyba, ej, leci więcej chyba! Chyba poleciało więcej, to jest tak genialne, że ten kurde skibidi dop toilet to zbudował. To jest naprawdę przepiękna sprawa, nie? Zobaczmy, mnie tylko zastanawia, jak ta woda, aha, ona sobie tutaj spływa na dół, aha, a, tu jest nieskończona. A, a tu taki myk i to jest takie, aha. Okej, dobra, nie wiem dlaczego ja pływam w wodzie w kiblu, no to nieważne, nie, nie komentujcie tego, okej? Ciekawe, czy schemat tutaj tego, tego całego wszystkiego jest tak samo bardzo zaawansowany. Okej, tutaj też po prostu leci taki, taki łatwe, takie ten, okej, po prostu byłem ciekaw, jak wygląda właśnie schemat tego zbudowania tutaj tego wszystkiego w środku. Ej, dobra, moim zdaniem jest to genialne, ale nie mamy dzisiaj dużo czasu, trzeba lecieć, ponieważ te światy były odpalone dosłownie przed chwilą. Wbijamy na świat wytyfy, to jest przekleństwo, nie wiem dlaczego, ale dobra, wejdźmy, sprawdźmy. Strasznie ciemno mamy na tym świecie, więc wiecie co, ja sobie pozwolę, tu jest w ogóle jakieś okno, okej, dobra, to jest coś takiego, nie wnikamy. Wezmę sobie Night Vision, bo wydaje mi się, że bez tego to będziemy mieli tutaj bardzo ciężko. No i wow! Ej, to jest zrobiona cała łazienka ze zrzuconymi spodniami. To jest chyba szlafrok, mam nadzieję, że to jest szlafrok. Tutaj mamy całą łazienkę, wow, ej, to jest genialne. Tutaj jest normalnie kaczka pływa w wannie, gdzie jest kibel? Tu jest! Czemu tu się nie wyławiasz, skibidi to... Dobra, nie wiem co to jest, ja tego nie chcę komentować. Ja, ja nie chciałem tego zobaczyć, okej? Tutaj ręcznik wystaje, tu jest pewnie jakaś pasta do zębów, tam są kwiatki, te kwiatki bardzo ładnie zrobione. Eee, I tutaj te mydełko też fajne, szczoteczka. Ej, powiem wam, to jest naprawdę bardzo ładnie tutaj wszystko zrobione. Tutaj są ręczniki, z tego co się domyślam, jakieś potworki nawet sobie łażą, proszę bardzo. Kto co woli, kto co lubi, no można też tutaj spotkać potwory. Mamy jakiś chyba dozownik, po prostu jakiś płyn. To chyba to takie wycieranie pleców to chyba służy, to mi się kojarzy, że coś takiego jest. A tutaj po prostu no pewnie jakieś kurde znowu do twarzy czy czegoś i tu kolejny ręcznik. Dobra, ręczników jest sporo, ciekawe co jest w szafie, czy coś się kryje w szafie, halo? Dzień dobry, sprawdzam obecność szafy. Czy ta szafa też ma taki ładny środek, czy nie istnieje? Nie istnieje, no nie! Skibidi top toilecie, czemu tutaj to nie istnieje? O! I te spodnie są genialne, ty, ładnie bardzo zrobione, nie widziałem ich wcześniej, a tutaj w szafce mamy jakąś gąbkę, e, jakieś też tutaj coś pewnie do noska czy coś. Bardzo, bardzo ładny, ładna toaleta, tutaj można wręcz powiedzieć, że to jest po prostu łazienka, bo to nie sama toaleta, a łazienka. E, a tutaj w szafeczce mamy jakieś takie kolejne, kolejne przyrządy i tutaj albowiem mamy coś skryte w drugiej szafce, proszę bardzo, bo jest chyba to takie do make-upu, co używają kobiety. Dajcie znaka dziewczyny w komentarzu, jak to się nazywa. Mamy tutaj też takie jakieś półeczki, nie wiem nawet jak to nazwać, ale bardzo ładnie to wszystko wygląda, powiem szczerze. No i jestem wręcz zachwycony, jak to wszystko tutaj ładnie się prezentuje. Nawet można byłoby tutaj nagrać hide and seeka, bo ta mapa jest naprawdę przeogromna. I ja powiem więcej, jak dobrze jest odwzorowany kosz na śmieci. Nie no, to jest po prostu genialny, genialny świat w wykonaniu Skibidi Dop, jest, jest toilet. Dobrze to jest zrobione, naprawdę podoba mi się to, ale my nie mamy dzisiaj dużo, widzowie, czasu na gadanie, bo czas nas nagli. Tutaj dywan też jest w ogóle strasznie ładny zrobiony, to jest wszystko tak ładne, to jest tak dopracowane, odwzorowane, że ja powiem, że ten Skibidi Dop Toilet jest, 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 musiał strasznie długo na tym spędzić, bardzo, Skibidi Dop, jest, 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 musiał na tym strasznie dużo czasu spędzić, bardzo ładnie jest to zrobione, ale, ale to nie wszystko, bo zostały nam trzy światy: Giant Toilet, Bathroom Hide and Seek i Royal Mansions, więc wbijamy na to Puja Nation i sprawdzimy, co tam jest. Okej, powiem szczerze, że kolejnej toalety się nie spodziewałem, ale ta jest najmniejsza z nich wszystkich. Ona jest naprawdę bardzo mała i nie ma mechanizmu! O nie, pokaż! Faktycznie, tu pływają tylko jakieś ośmiornice, co to się odwala w tym filmie, ja nie wiem, nie? Ale nie ma mechanizmu, o nie, to jest gigantyczny minus. A czy tu jest jakaś tajna baza? Może coś tu się znajduje? Nie, tu nic nie ma, bo to jest oczywiście świat płaski, więc ciężko byłoby cokolwiek tutaj zmieścić i w dodatku słyszę slajmy. No tak, one sobie radośnie tutaj skakają, kiedy my oceniamy kolejny kibels. No powiem tak, ten kibel jest o wiele lepszy od tamtego, z tego względu, że tutaj mamy takie, ja też takie zawiazdy, jak wiecie, to trześniecie dechą, to, to, to nie stuknie tak, tylko będzie i się nic nie stanie, żaden dźwięk się nie wyda głośny, więc to jest fajny plus. Ej, no i tu jest jakiś mechanizm. Tu się coś dzieje, czekajcie. Dzieje się coś, czy się nie dzieje? Leci jednak! Jest! Jest zrobione! I patrzcie, jak ona takie kółko zatoczyła, ty. Ale to się w ogóle skończy kiedyś lać? To... Aha, to chyba trzeba jeszcze raz po prostu kliknąć, żeby się skończyło, tak? To mi się wydaje. A, to minus akurat. No, to minus! Tak normalne kibelsy nie mają, to akurat gigantyczny minus, to mi się nie podoba, ale i tak oceniam na kurde wysoko, bo bardzo ładnie wizualnie. Jeżeli chodzi o taki wygląd, to również fajne, aczkolwiek wydaje mi się, że takie zbytnio klocowate. Tamte były chyba lepsze, tamte były o wiele lepsze, nie wiem, powalony odcinek, napiszcie, która toaleta była najlepsza, to jest tak głupie, ale dajcie od jeden, dwa, trzy. W sumie nie, bo nie wiadomo, czy nie będzie coś dalej, bo zostaje nam jeszcze dwa światy w tym odcinku, które musimy odpalić. Bathroom Hide and Seek. Może wejdźmy na niego jako pierwszy. Okej, szczerze, to jest kolejna gigantyczna łazienka. Ta jest trosze, troszeczkę słabsza od tamtej, ale co jest dużym plusem, to to, że tu są drzwi, ponieważ tam chyba nie było. Mamy też taką wannę, która fajny ma klimat, naprawdę, i tutaj chyba coś się dzieje, jeżeli się kliknie na te... Aha, nic się nie dzieje, okej. E, mamy tutaj też kolejną toaletę, która jest w tym momencie bardzo mała i nie ma spłuczki, która działa, więc to jest minus gigantyczny, latające drabiny, uwielbiamy to.
Eee, I dalej to jest w sumie tyle. Jest użyty bedrock, więc nie dałoby się tego zrobić na survivalu, ale ogólnie wygląda to ładnie. No tu są jakieś półeczki, które w ogóle są zrobione barier blokami chyba? Tak, no to jest barier block, nie wiem dlaczego, ale okej. No powiem wam, ładne, aczkolwiek o wiele słabsze niż tamto. No i nie, to okno na świat, to totalnie nie pasuje, patrzcie to. Przecież tu jest kompletnie pewnie co innego, nie? Co tu się dzieje, ty? Dobra, nie wiem, co tam się dzieje? Aha, to jest po prostu na płaskim świecie, jaka tandeta, nie? Ej, dobra, to jest o wiele gorszy świat niż tamto, patrzcie to okno na świat, no kto w to uwierzy, że to tak wygląda? No nie, no to tak nie wygląda, ale ogólnie całościowo bardzo mi się to podoba, ładne to jest i trzeba to ocenić wysoko, ale w tym momencie, widzowie, zostaje nam ostatni świat. Jestem go bardzo ciekaw, bo ma podpis Royal Mansion i ostatni raz Skibidi Top Toilet był na nim w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc naprawdę dawno, bo cztery lata temu. Okej, przed nami coś takiego dość duże, tu się chyba... Jakie kozackie! Co to jest za miejsce? Ty, ja nie wytrzymam. Co to jest za przepiękna posiadłość? Patrzcie to i to wszystko zbudowane przez Skibidi Dop. Jest, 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 toilet. Wow. Nie no, to jest po prostu przepiękne. Ja przepraszam, że to niszczę. Strasznie duże. Wszędzie tutaj rzeczy są strasznie małe w porównaniu do tego, jak to jest ogromne. Mogłoby to być większe. Wow. Ej, jaki akwarium. Co ty gadasz? Ej, moje akwarium na Kidowicach w tym momencie zostało tak wciągnięte, nie? Po prostu palcem. Wow, genialne. Jest też posąg, mamy jakąś salę konferencyjną. Ciekawe, co jest u góry, bo to jest strasznie duże, ty. Pokaż, co jest u góry. Aha, takie pokoje to będą, tak? To nie gadaj, że tutaj będą normalnie pokoje. Co tu się odwala, jakie to jest kozackie, jakie to jest gigantyczne, jakie to jest piękne. W sensie powiem tak, to jest, to jest ten minus Minecrafta, że drzwi są tak małe. A, to deszcz na dworze, tak? Tak, okej, myślałem, że to tak dźwięk. To jest ten minus Minecrafta, że drzwi są takie małe, a ściany takie duże tutaj. To akurat nie pasuje, muszę powiedzieć szczerze, ale reszta... Nie wiem, no bajka, ten pokój bardzo ładny, wow. Taka sypialnia, tam się da zejść na dół? Nie, okej, dobra, już myślałem. Ej, powiem wam szczerze, że naprawdę ten budynek jest genialny. Ja sobie gdzieś wyjdę tutaj tędy, żeby tak szybko, przepraszam, że to niszczę, no ale nie mam wyjścia. Dajcie znaka w komentarzu, jak wam się podobało. Zobaczcie, tu jest coś jeszcze wyżej. Tu jest jeszcze wyżej jakiś pewnie, wow. Ej, nawet nie wiem, jak tutaj się wchodzi, nawet nie wiem, jak się tutaj wchodzi, nie? Tu jest jakieś chyba sekretne wejście, tu są te portale, co tu się odwala, nie? Ej, dobra, to jest chyba największy świat, jaki widzieliśmy dzisiaj w tym odcinku. Jest naprawdę bajeczny, robi mega wrażenie pod względem detali. Co tu się odwala w ogóle, nie? To jest naprawdę cudowne. Dajcie znaka w komentarzu, który świat waszym zdaniem był najlepszy, a ja się z wami żegnam. To był włam na konto Skibidi Dop Toileta. Zostawcie łapkę i subskrybujcie kanał.